Drodzy górnicy, w dniu Górniczego Święta zwracam się z głębokim szacunkiem i wdzięcznością do całej górniczej braci. Barbórka to moment, w którym cała Polska patrzy w stronę ludzi ciężkiej pracy, odpowiedzialnej i niezbędnej. Ludzi, którzy stąpają mocno po ziemi, a swoim codziennym trudem zapewniają bezpieczeństwo energetyczne milionom rodaków. Dziś chcę podziękować Wam za wszystko, co robicie dla nas i dla naszej ojczyzny. Kiedy myślę o górnictwie, widzę przede wszystkim człowieka. Człowieka, który schodzi setki metrów pod ziemię, by wykonywać pracę wymagającą odwagi, hartu ducha, kompetencji i zaufania do towarzyszy ze zmiany. Pracę wyrastającą z tradycyjnych wartości, odpowiedzialności, solidarności, lojalności i szacunku dla wysiłku drugiego człowieka. Widzę rodziny, które żyją rytmem szycht i w tym rytmie budują siłę naszego państwa. Zabezpieczacie ciepło w polskich domach, energię dla fabryk, a całej gospodarce stabilny fundament. To jest prawdziwa wartość górniczego zawodu. Podkreślam, polskie górnictwo ma moje wsparcie. Droga do energetyki jądrowej, którą konsekwentnie przygotowujemy, nie oznacza rezygnacji z węgla. Zanim ruszą reaktory w Choczewie i innych lokalizacjach, Polska potrzebuje własnych zasobów energetycznych. Węgiel to wciąż stabilizator naszego systemu, a jakakolwiek transformacja powinna odbywać się z zachowaniem zasad zdrowego rozsądku i poszanowaniem dla ludzi, dla całych górniczych społeczności. W Barbórkę pamiętamy również o tych, którzy odeszli na wieczną szychtę, o górnikach, którzy zginęli w kopalniach i o tych, którzy oddali życie za wolną Polskę. O ludziach, którzy w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w kopalni Wujek stanęli w obronie ludzkiej godności i prawa do wolności. To część historii, która pozostaje moralnym zobowiązaniem dla całego państwa polskiego. Drodzy górnicy, dziękuję Wam za Waszą pracę, za wierność tradycji i siłę, która buduje dostatni byt naszej ojczyzny. Dziękuję Waszym rodzinom, że mężnie współuczestniczą w tej wymagającej służbie. Życzę Wam spokojnej i bezpiecznej pracy, satysfakcji z wykonywanego zawodu, zdrowia, pomyślności i dumy z tego, że Wasz wysiłek codziennie służy Polsce. Niech żyje polski górnik. Niech żyje nam górniczy stan.